Czy zdarzyło ci się kiedyś stać przed porannym lustrem, czując ciężar nadchodzącego dnia? Może to były zmartwienia o zdrowie, może niepokój o bliskich, a może zwyczajne zmęczenie życiem, które zdaje się nie zwalniać tempa, nawet gdy nasze siły już nie te? W takich chwilach często brakuje nam słów do modlitwy. Czujemy, że powinniśmy zwrócić się do Boga, ale nie wiemy, jak zacząć, co powiedzieć, jak wyrazić to, co nosimy w sercu. Dziś poznamy krótkie, ale potężne słowa modlitwy, które jak małe ziarenka światła mogą rozświetlić nawet najciemniejszy dzień. Słowa, które możesz wypowiadać szeptem przy porannej kawie, w drodze do lekarza, czy wieczorem, gdy zasypiasz ze zmartwieniami. Słowa, które od wieków wzmacniają wierzących i mogą stać się Twoim duchowym oddechem w codzienności. Siła modlitwy nie tkwi w jej długości, ani w kwiecistości użytych słów. Jezus sam przestrzegał przed nadmiernym gadulstwem w modlitwie, mówiąc: na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Mat sześć sześć siedem. Prawdziwa moc modlitwy płynie z głębi serca, z wiary, z której wyrasta, i z Bożej łaski, która na nią odpowiada. W trudach codzienności potrzebujemy słów, które są jak duchowe kotwice, krótkie, łatwe do zapamiętania, ale wystarczająco głębokie, by utrzymać naszą duszę stabilnie nawet podczas życiowych sztormów. Takie modlitwy nazywam modlitwami westchnienia. Można je wypowiedzieć na jednym oddechu, a jednak niosą w sobie całą głębię naszej wiary. Pierwsza z takich modlitw to prosta prośba z Ewangelii. Panie, przymnóż nam wiary. Łuka siedemnaście pół. Te cztery słowa wypowiedziane przez apostołów zawierają w sobie uznanie dwóch fundamentalnych prawd, że wiara jest darem od Boga oraz że zawsze potrzebujemy jej więcej. Maria, kobieta siedemdziesięciosześcioletnia, opowiedziała mi kiedyś, jak te słowa odmieniły jej codzienność. Gdy dowiedziałam się o chorobie mojego męża, czułam się, jakby cały mój świat się zawalił. Każdego ranka budziłam się z uczuciem lęku ściskającego serce. Nie miałam siły na długie modlitwy. Pewnego dnia przypomniałam sobie te słowa. Panie, przymnóż nam wiary. Zaczęłam powtarzać je wielokrotnie podczas dnia, w drodze do szpitala, podczas rozmów z lekarzami, siedząc przy łóżku męża. Te proste słowa stały się moim oddechem, moim pulsem. Nie sprawiły, że choroba zniknęła, ale dały mi siłę, by stawić jej czoła z godnością i nadzieją.
Drugą modlitwą westchnienia jest wołanie setnika z Ewangelii. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa będzie uzdrowiony. Mateusz osiem osiem. W skróconej formie powtarzamy je przed każdą komunią świętą. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Te słowa łączą w sobie pokorę i zaufanie. Uznajemy naszą niegodność przed Bogiem, a jednocześnie wyrażamy bezgraniczną wiarę w moc Jego słowa. Jest to modlitwa szczególnie potężna w momentach, gdy czujemy się przytłoczeni własnymi słabościami, gdy upadki i niedoskonałości wydają się definiować nas bardziej niż Boża łaska. Jeśli chcesz codziennie otrzymywać te duchowe refleksje i krótkie modlitwy, które mogą wzmocnić Twoje życie, zasubskrybuj nasz kanał, naciskając przycisk poniżej. Dołącz do wspólnoty wiary, która szuka siły w prostocie modlitwy. Trzecia modlitwa westchnienia pochodzi z głębi tradycji Kościoła Wschodniego i znana jest jako modlitwa Jezusowa. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną, grzesznikiem. W jej najkrótszej formie brzmi po prostu Jezu, zmiłuj się. Jan, osiemdziesięciotrzyletni emerytowany nauczyciel, podzielił się ze mną, jak ta modlitwa stała się jego towarzyszką w bezsennych nocach. Starość przynosi ze sobą różne dolegliwości, w tym problemy ze snem. Leżałem godzinami patrząc w sufit, a moje myśli krążyły wokół niepokojów i lęków. Pewien mnich nauczył mnie modlitwy Jezusowej i zasugerował, bym zsynchronizował ją z oddechem. Na wdechu, Panie Jezu Chryste, na wydechu, zmiłuj się nade mną. Ta prosta praktyka zmieniła moje bezsenności z czasu udręki w czas komunii z Bogiem. Czasem zasypiam po kilku minutach, innym razem modlę się dłużej, ale zawsze czuję pokój, nawet gdy sen nie przychodzi. Modlitwa Jezusowa ma głębokie korzenie w tradycji hezychastycznej, która poszukuje wewnętrznego wyciszenia i nieustannej pamięci o Bogu. Jest jak duchowy puls, który może towarzyszyć nam przez cały dzień, niezależnie od tego, czym się zajmujemy. Czwarta modlitwa to wołanie Bartymeusza, ślepca z Jerycha. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. M K dziesięć czterdzieści siedem. Jest to modlitwa szczególnie potężna w momentach rozpaczy, gdy czujemy się jak ślepcy, niezdolni dostrzec światła w naszej sytuacji. Anna, siedemdziesięcioletnia wdowa, opowiedziała mi, jak te słowa pomogły jej w najciemniejszym okresie żałoby.
Po śmierci męża czułam się jak w gęstej mgle. Nie widziałam sensu w dalszym życiu, nie potrafiłam wyobrazić sobie jutra bez niego. Podczas jednej bezsennej nocy zaczęłam wołać w myślach: Jezusie, ulituj się nade mną. Nie oczekiwałam odpowiedzi, ale samo wypowiadanie tych słów dawało ulgę. Z czasem to wołanie stało się moją codzienną praktyką. Nie tylko w momentach smutku, ale i w zwykłych chwilach. Zauważyłam, że stopniowo mgła zaczęła się rozpraszać. Nie dlatego, że ból zniknął, ale dlatego, że przez ten ból zaczęłam dostrzegać Bożą obecność. Piąta modlitwa to proste wyznanie wiary ojca epileptyka z Ewangelii. Wierzę, zaradź memu niedowiarstwu. Meka dziewięć, dwadzieścia cztery. Te słowa są niezwykle autentyczne. Uznają napięcie, które wszyscy czasem odczuwamy między wiarą a wątpliwościami. Tomasz, siedemdziesięciopięcioletni były inżynier, podzielił się ze mną, jak ta modlitwa pomogła mu pogodzić naukowe wykształcenie z życiem wiary. Przez całe moje zawodowe życie pracowałem z faktami, dowodami, precyzyjnymi obliczeniami. Wiara czasem wydawała mi się zbyt nieuchwytna, zbyt niepewna. Gdy przeszedłem na emeryturę, miałem więcej czasu na refleksję duchową, ale też więcej pytań i wątpliwości. Ta prosta modlitwa, wierzę, zaradź memu niedowiarstwu, stała się moim codziennym wyznaniem. Pozwoliła mi żyć w tym napięciu, nie uciekając ani w ślepy fideizm, ani w cyniczny sceptycyzm. Nauczyłem się, że Bóg jest wystarczająco duży, by pomieścić moje wątpliwości i wystarczająco bliski, by odpowiedzieć na moją wiarę. Szósta modlitwa pochodzi z psalmu i jest wołaniem o Bożą pomoc. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Pasat siedemdziesiąt dwa. Te słowa rozpoczynają liturgię godzin, modlitwę, którą kapłani, zakonnicy i wielu świeckich odmawiają o różnych porach dnia. Barbara, sześćdziesięcioośmioletnia nauczycielka na emeryturze, opowiedziała mi, jak te słowa stały się jej kotwicą w momentach paniki. Od lat zmagam się z atakami lęku. Przychodzą niespodziewanie, w sklepie, w kościele, czasem w środku nocy. Terapeuta nauczył mnie różnych technik oddychania i uważności, ale dopiero gdy dodałam do nich tę krótką modlitwę, poczułam prawdziwą różnicę. Gdy czuję nadchodzący atak, szepczę: Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pospiesz ku ratunkowi memu.
Powtarzam te słowa, skupiając się na każdym z nich. To jak rzucenie duchowej kotwicy w środku burzy. Nie zawsze ataki od razu ustępują, ale zawsze pojawia się świadomość, że nie jestem sama w tej walce. Siódma modlitwa to proste wezwanie Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty. Te dwa słowa zawierają w sobie całą tęsknotę Kościoła za Bożym przewodnictwem i mocą. Krzysztof, siedemdziesięciosiedmioletni były dyrektor szkoły, podzielił się, jak ta modlitwa pomaga mu w codziennych decyzjach. Na emeryturze zaangażowałem się w wolontariat i poradnictwo dla młodszych kolegów. Często proszą mnie o radę w trudnych sytuacjach. Przed każdą taką rozmową, a czasem w jej trakcie, gdy czuję, że brakuje mi mądrości, szepczę w myślach: przyjdź, Duchu Święty. Nie są to magiczne słowa, które natychmiast dają mi odpowiedzi, ale otwierają mój umysł i serce na Bożą perspektywę. Zauważyłem, że po tej modlitwie częściej słucham niż mówię, częściej zadaję pytania niż narzucam rozwiązania. I paradoksalnie, właśnie wtedy moje rady wydają się najbardziej pomocne. Ósma modlitwa to słowa psalmisty. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste. Psalm dziewięćdziesiąt jeden, dwanaście. To wołanie o wewnętrzną odnowę, które może towarzyszyć nam każdego ranka, rozpoczynając dzień z pragnieniem duchowej czystości i autentyczności. Elżbieta, siedemdziesięciodwuletnia była pielęgniarka, opowiedziała, jak ta modlitwa pomogła jej w procesie przebaczenia. Przez lata nosiłam w sercu urazę do mojej siostry za dawną krzywdę. Ta gorycz zatruwała nie tylko naszą relację, ale całe moje życie wewnętrzne. Pewnego dnia, podczas rekolekcji, kapłan zaproponował, byśmy przez tydzień każdego poranka powtarzali słowa: Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste. Początkowo robiłam to mechanicznie, bez głębszego przekonania. Ale z dnia na dzień zaczęłam odczuwać, jak te słowa pracują we mnie, jak odsłaniają warstwy zranienia i urazy. Po miesiącu takiej praktyki poczułam gotowość, by zadzwonić do siostry. Nie była to łatwa rozmowa, ale zapoczątkowała proces uzdrowienia, który trwa do dziś. Dziewiąta modlitwa to prośba uczniów z Emaus. Zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Łuk dwadzieścia cztery dwadzieścia dziewięć.
Jest to modlitwa szczególnie odpowiednia na końcu dnia, gdy zmęczenie daje się we znaki, a ciemność, zarówno ta fizyczna, jak i duchowa, zdaje się gęstnieć wokół nas. Józef, osiemdziesięciopięcioletni wdowiec, podzielił się, jak te słowa stały się jego wieczorną modlitwą. Samotne wieczory są najtrudniejsze. Dom wydaje się zbyt cichy, zbyt pusty bez głosu żony. Zacząłem każdy wieczór, zapalając świecę przy jej zdjęciu i wypowiadając te słowa: Zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi. Mówię to do Jezusa, ale też trochę do niej, wierząc, że w tajemniczy sposób w Chrystusie nadal jesteśmy połączeni. Ta prosta praktyka nadała moim wieczornom nowy wymiar. Nie są już czasem pustki, ale czasem obecności, czasem komunii. Dziesiąta modlitwa to słowa centuriona z Kafarnaum, które powtarzamy podczas każdej mszy świętej tuż przed komunią. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Mataj osiem. Jest to wyznanie naszej niegodności przed Bogiem, połączone z głęboką wiarą w Jego uzdrawiającą moc. Jak włączyć te modlitwy westchnienia w naszą codzienność? Oto kilka praktycznych wskazówek. Po pierwsze, wybierz jedną lub dwie modlitwy, które szczególnie rezonują z Twoją obecną sytuacją życiową. Nie próbuj od razu praktykować wszystkich. To mogłoby prowadzić do powierzchowności. Lepiej pozwolić, by jedna modlitwa zakorzeniła się głęboko w Twoim sercu, niż recytować wiele z przyzwyczajenia. Po drugie, zapisz wybraną modlitwę na małych karteczkach i umieść je w strategicznych miejscach, na lustrze w łazience, na lodówce, w portfelu, przy łóżku. Te wizualne przypomnienia pomogą Ci powracać do modlitwy w ciągu dnia. Teresa, siedemdziesięcioczteroletnia emerytowana nauczycielka, podzieliła się swoją metodą. Mam problemy z pamięcią, więc boję się, że zapomnę o modlitwie. Wybrałam więc konkretne kotwice w mojej codziennej rutynie. Za każdym razem, gdy myję ręce, szepczę: stwórz, o Boże, we mnie serce czyste. Gdy czekam, aż woda zagotuje się na herbatę, mówię: przyjdź, Duchu Święty. Przy każdym posiłku: Panie, przymnóż nam wiary. Te małe momenty stały się punktami święta w moim dniu.
Po trzecie, połącz modlitwę z oddechem. Oddech jest najbardziej podstawowym rytmem naszego życia i może służyć jako naturalne tło dla modlitwy. Na przykład na wdechu możesz mówić Panie Jezu Chryste, a na wydechu zmiłuj się nade mną. Po czwarte, nie zniechęcaj się, gdy twoja uwaga błądzi podczas modlitwy. To normalne. Gdy zauważysz rozproszenie, po prostu łagodnie powróć do modlitewnych słów, bez samooskarżania. Piotr, osiemdziesięcioletni były prawnik, podzielił się swoją walką z rozproszeniami. Mam analityczny umysł, który ciągle chce rozwiązywać problemy, planować, analizować. Podczas modlitwy często łapię się na tym, że moje myśli odpłynęły daleko. Kiedyś to mnie frustrowało, teraz traktuję te powroty jako część modlitwy. Każdy powrót jest jak mały akt wiary, małe tak dla Boga. Paradoksalnie, im więcej razy muszę powracać, tym więcej mam okazji, by ponownie wybierać Boga. Po piąte, pamiętaj, że modlitwa to nie tylko słowa, ale spotkanie z żywym Bogiem. Słowa są bramą, ale prawdziwa modlitwa prowadzi poza słowa, do ciszy serca, gdzie Bóg przemawia. Maria, siedemdziesięciodziewięcioletnia wdowa, opowiedziała o swojej podróży ku kontemplacyjnej modlitwie. Zaczęłam od powtarzania krótkich modlitw, takich jak Jezu, ufam Tobie, czy Panie, przymnóż nam wiary. Z czasem zauważyłam, że po kilku powtórzeniach pojawia się moment ciszy, jakby słowa odprowadzały mnie do progu, a potem zostawały za drzwiami. W tej ciszy doświadczam Bożej obecności inaczej, nie przez rozumienie czy uczucia, ale przez głęboką świadomość, że jestem kochana i że nie jestem sama. To jak siedzenie w ciszy z ukochaną osobą, nie potrzeba słów, by komunikować miłość. Kończąc nasze rozważania, chciałbym zachęcić Cię do praktycznego eksperymentu. Przez najbliższy tydzień wybierz jedną z przedstawionych dziś modlitw i uczyń ją swoją codzienną praktyką. Powtarzaj ją w momentach, gdy budzisz się rano, gdy czekasz na przystanku, gdy stoisz w kolejce, gdy czujesz niepokój lub zmęczenie. Nie oceniaj rezultatów, po prostu bądź wierny praktyce. Po tygodniu zastanów się, czy ta modlitwa zaczęła w tobie żyć? Czy wypływa z serca naturalnie, bez wysiłku? Czy przynosi zmianę w twoim postrzeganiu codzienności? Jeśli tak, kontynuuj. Jeśli nie, może warto spróbować innej modlitwy, która lepiej rezonuje z twoją duchową wrażliwością. Pamiętaj, że modlitwa to nie obowiązek, ale przywilej. To zaproszenie do intymnej relacji z Bogiem, który zna cię lepiej niż znasz sam siebie i kocha cię bardziej, niż potrafisz sobie wyobrazić.
Zakończmy naszą refleksję modlitwą. Boże, dziękujemy Ci za dar słów, które przez wieki niosły wiarę, nadzieję i miłość Twoim dzieciom. Dziękujemy za świadectwa tych, którzy przed nami odkrywali moc prostej, płynącej z serca modlitwy. Pomóż nam, by te krótkie westchnienia stały się naszym duchowym oddechem, pulsem naszej wiary w codzienności. Kiedy ogarnia nas lęk, niech nasze usta szepczą: Panie, przymnóż nam wiary. Kiedy czujemy się niegodni i zagubieni, niech nasze serca wołają: Jezu, zmiłuj się. Kiedy brakuje nam mądrości i światła, niech nasz duch wzywa: Przyjdź, Duchu Święty. Spraw, aby nasze życie stawało się stopniowo nieprzerwaną modlitwą, nie przez nieustanne mówienie, ale przez nieustanną świadomość Twojej obecności, Twojej miłości, Twojego prowadzenia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.